Witaj ponownie. Cieszę się, że po moim ostatnim nagraniu pojawiło się kilka komentarzy na moim blogu. Oznacza to, że jest zainteresowanie tematem zarabiania na programach partnerskich lub też na zarabiania w multilevel marketingu. To już dla mnie jest świetna wiadomość. Dlaczego? Dlatego, że będę mógł Ci w tym pomóc. Jedno z pytań, które wtedy padło, brzmiało, jaki program partnerski wybrać, czym się kierować przy wyborze programu partnerskiego. No i o tym właśnie chcę powiedzieć, ponieważ programów partnerskich jest bardzo dużo, a liczba ciągle, ciągle rośnie, tak? Więc to jest bardzo istotny wybór. Pomimo, pomimo, pominę fakt wyboru niszy, który jest de facto bardzo ważny, ponieważ jeżeli masz traktować program partnerski jak biznes, to nisza, to musisz być nastawiony na proces i nisza powinna być Twoją pasją, tak żebyś mógł się w tym re- realizować. Ale przejdę od razu do kryteriów, którymi można się kierować przy wyborze programu partnerskiego. Pierwsze kryterium to są produkty. Produkty, czyli to mogą być produkty fizyczne, mogą to być produkty wiedzowe. Tutaj w wiedzę wchodzą takie rzeczy jak kursy, szkolenia, e-booki, następnie produkty finansowe. Finansowych no to możemy, możemy zaliczyć ubezpieczenia, produkty bankowe, inwestycyjne. No i produkty, następne produkty to są reklamowe, tak, które też można zaliczyć do programu partnerskiego. I co jest ważne, to są dwa ważne elementy przy produktach. Po pierwsze jakość, a po drugie to jest unikalność. Jakość to jest prosta sprawa, musi być najwyższej jakości. Dlaczego? No bo nie możesz sprzedawać bubli. Musisz sprzedawać produkty naprawdę wysokiej jakości i wtedy klienci będą wracać do ciebie. A muszę ci powiedzieć, że większy obrót ze sprzedaży generują klienci, którzy powracają. Też mniej kosztuje nabycie klienta, który powraca, niż nabycie nowego klienta. A druga sprawa to właśnie unikalność. Dlaczego ona jest ważna? Ponieważ takie, sprzedaż takich produktów jest efektywniejsza i zyskowniejsza, takich, których nie ma gdzieś powszechnie na półce w sklepie czy w sklepie internetowym. Kolejna rzecz. Kolejną rzeczą jest gwarancja i to jest wartość dodana, na którą klienci bardzo często zwracają uwagę przy dokonywaniu zakupu.
Dlatego ty byś musiał też zwrócić uwagę, jaką gwarancję daje taki program partnerski, tak? Nie musisz tutaj się obawiać, że będzie wtedy dużo zwrotów, bo to wcale tak nie działa. Kolejną rzeczą to będzie dostęp do informacji, do informacji o planie marketingowym, o prowizjach i premiach, tak, dla partnerów. Wszystko to powinno być jasne, klarowne, znajdować się powinno to gdzieś na, na przykład na stronie internetowej tego programu partnerskiego. Jeżeli mowa tu o planie marketingowym, to wysuwa się kolejny punkt, czyli właśnie plan marketingowy, tak, powinien się opierać na, zysk powinien się opierać właśnie na obrocie z, ze sprzedaży towaru, nie inaczej. Kolejna sprawa to są materiały. Materiały szkoleniowe, materiały marketingowe. Czyli czy istnieją jakieś materiały szkoleniowe dla partnerów, żeby mogli się rozwijać w tym temacie, no i materiały marketingowe typu przykładowe teksty, banery na stronę i tak dalej, i tak dalej. No i kolejną rzeczą to jest, czy produkty są reklamowane w mediach. Bo jeżeli są reklamowane w mediach, to jest prosta zależność. Im więcej pieniędzy jest wpompowane w reklamę, tym mniej pieniędzy jest przeznaczonych dla partnerów. Także lepiej jak produkty w ogóle nie są reklamowane, tak? No i kolejne kryterium to jest sposób realizacji zakupu. No działa to następująco. Musi być ten proces jak najprostszy, bo im bardziej będzie skomplikowany, tym więcej klientów to zniechęci i mniej wtedy klienci zakupią. To było zaledwie kilka kryteriów, którymi można się kierować przy wyborze programu partnerskiego. No a teraz przejdę do kolejnej części, czyli czego należy unikać. Nie? To po pierwsze, unikać powinno się piramid finansowych. Co to jest piramida finansowa? No, najlepiej jakbyś się z tym zapoznał i dokładnie o tym poczytał. Można wygooglować, wpisując po prostu piramida finansowa. W skrócie powiem tyle, że tam prowizja jest za pozyskanie kolejnej osoby, za samo pozyskanie, tak? To działa często pod przykrywką, czyli jest jakiś produkt w cudzysłowie, który, którego wartość, którego cena w tym programie, w tej piramidzie wielokrotnie przewyższa jego wartość. I stąd właśnie się biorą prowizje dla tych osób, które są wyżej, tak? Kolejna rzecz to jest system typu Ponzi. Działa to prosto. Wpłacasz stówkę, sto złotych, tak, i za dziewięćdziesiąt dni otrzymujesz sto pięćdziesiąt. A skąd się bierze ten zysk? Zysk się bierze po prostu z kolejnych osób, które wpłacają te sto złotych.
No jak łatwo się domyśleć, to musi się kiedyś skończyć, więc taki system jest skazany na porażkę. No i trzecia rzecz to, jest, to są matryce. Z matrycami, no w przeciwieństwie tych, tych dwóch pierwszych, jest wszystko ok, to jest legalne. Problem polega tutaj na tym, że przyciągają osoby, które są leniwe, tak zwanych leniwców, którzy po prostu szukają jakiegoś gotowca, tak? Są skuszeni tym, że z góry będą wpadać im osoby do ich struktury. No i co się dzieje? Ta twoja matryca wtedy jest zapychana takimi osobami właśnie. Mało tego, potrafią jeszcze do ciebie zadzwonić, zapytać się, jak to jest, że tak mało ludzi mają, tak? <laughs> To trzeba mieć tupet. W programach partnerskich, w których sprzedaż odbywa się przez internet online, warto zwrócić uwagę na zaawansowanie techniczne takiego programu, programu partnerskiego. Czyli chodzi o sprawy typu linków partnerskich, aliansów, numerów identyfikacyjnych. Chodzi o to, że jak ty przekierujesz taką osobę na stronę sprzedażową, ta osoba nic nie kupi w tym momencie, ale powróci, tak? Powróci na tą stronę, tylko że już nie wpisze tam jakaś tam strona kropka p l i twój link partnerski, tylko wpisze jakaś tam strona kropka p l. I co wtedy? Wtedy jeżeli nie ma czegoś takiego jak cookies, nie ma czegoś takiego jak zablokowanie poprzez to, że musisz wpisać numer identyfikacyjny, to po prostu stracisz zysk z tej sprzedaży. No, czyli to jest bardzo ważne. Fajnym tutaj rozwiązaniem jest cookies, które działa to w prosty sposób. Osoba jakaś wchodzi na tą stronę i ten system sprawdza. Sprawdza, czy przeglądarka ma przepisany jakiś numer cookies, tak? No i jeżeli nie ma, to przepisują twój i ta osoba wychodząc dostaje już twój numer cookies, tak? I powracając, powracając na tą stronę, po prostu system już będzie wiedział, że ta osoba jest od ciebie, tak? To może następować po zakupieniu po produktu albo poprzez to tylko, że ta osoba weszła na tą stronę. Tak na przykład działają programy partnerskie w Złotych Myślach czy w Czas na Czas na e-biznes i wówczas są to tak zwane prowizje wieczne. W interkursach natomiast jest coś takiego jak po zakupie dany klient już zostaje na zawsze twoim klientem. Także na dzisiaj to by było tyle. Za parę dni dostaniesz ode mnie kolejne nagranie. No i tradycyjnie poproszę Cię też o to, żebyś tutaj poniżej zostawił komentarz. Będę Ci wdzięczny. Do zobaczenia, cześć.